Holistic Universeed. Witaj w siódmym dniu wyzwania. Gratulacje, to już tydzień. Dziś zaczynamy serię Ciało. Jeśli nie będziesz dbać o swoje ciało, to gdzie będziesz mieszkać? Ciało jest naczyniem, w którym poruszamy się po świecie. Każde ciało jest wyjątkowe i każde ciało ma swoją własną definicję i miejsce równowagi. Kiedy ciało jest w równowadze, łatwiej jest nam wyrazić swoją duszę, oczyścić umysł i spełnić swój cel. Brak równowagi w ciele może prowadzić do objawów fizycznych i do osłabienia odporności. Również emocje i uczucia gromadzą się w naszym ciele, w różnych organach połączonych z naszymi centrami energetycznymi, naszymi czakrami. Ta energia tam uwięziona potrzebuje mieć ujście. Zadanie na dzień siódmy. Popatrz na listę rzeczy, które wspierają równowagę w naszym ciele według czterech żywiołów: wody, powietrza, ognia i ziemi. Wybierz po jednej rzeczy z każdego żywiołu, wybierz taką aktywność, której zazwyczaj nie robisz i postaraj się włączyć ją do swojej codzienności. Ziemia, pięć różnych warzyw i owoców dziennie, uziemianie, czyli chodzenie boso po trawie, piasku, jak najczęstsze przebywanie wśród natury, powietrze, dobrej jakości sen, oddychanie dobrej jakości tlenem, przebywanie pośród drzew. Woda, unikanie przetworzonej, bardzo słonej żywności i rafinowanego cukru. Picie wystarczającej ilości wody i najlepiej wody ciepłej, gdyż taką najszybciej przyswaja nasz organizm. Ogień, radość i śmiech, słońce i aktywność fizyczna. Medytacja, dzień siódmy. Skaner ciała. Przyjmij wygodną pozycję. Najlepiej by było, gdyby była to pozycja leżąca, tak aby można było zrelaksować wszystkie mięśnie. Połóż ręce wzdłuż ciała i poczekaj, aż twój oddech się uspokoi.
Powoli przenieś swoją uwagę na swoje ciało, tak abyś mogła, mógł usłyszeć, co chcę Ci powiedzieć. Zauważ wszystkie obszary ciała, które potrzebują uwolnić się od napięcia. Nie oczekuj niczego, po prostu poczuj i obserwuj swoje doznania. Poprowadzę Cię przez relaksujący skan Twojego ciała. Daj sobie pozwolenie na całkowity relaks. Gdy Twoja uwaga będzie poruszać się po obszarach Twojego ciała, wysyłaj miłość i wdzięczność do każdego z nich. Zauważ, które organy, które partie Twojego ciała są bardziej spięte i w których nagromadziły się emocje, które pora już wypuścić. Zaczynając od samej góry, rozluźnij mięśnie czoła, skórę na głowie, okolice przy oczach, mięśnie policzków. Rozluźnij szczękę, mięśnie szyi. Przeskanuj te górne partie swojego ciała i zobacz, czy wszystkie mięśnie rozluźniły się bez problemów i czy nie ma żadnych supełków zrobionych z emocji lub ze stresu. Zauważ, jak głęboki i spokojny stał się Twój oddech, gdy coraz bardziej się odprężasz.
Pozwól tej fali komfortu kontynuować podróż w dół. Rozluźnij mięśnie ramion, łokcie, dłonie. Następnie przenieś uwagę na klatkę piersiową. Puść luźno wszystkie mięśnie. Rozluźnij mięśnie brzucha. Zeskanuj ten obszar bardzo dokładnie. Poczuj, czy są tam jakieś emocje, które wymagają transformacji. I dalej w dół przeskanuj okolice pod pępkiem, twoje biodra, pośladki. Te miejsca często otrzymają różne traumy i bardzo silne emocje. Upewnij się, że wysyłasz tam mnóstwo miłości i wdzięczności. I dalej w dół, poprzez uda, kolana i stopy.
Poczuj, jak wszystkie mięśnie rozluźniają się. Wyślij miłość i wdzięczność. A teraz wyobraź sobie pelerynę ze złotego światła, która delikatnie otula całe Twoje ciało. Powoli wracaj świadomością do tu i teraz. Poruszaj palcami u stóp i u rąk i otwórz oczy. Dziękuję za dzisiejszą medytację.